Gra jeszcze oficjalnie nie wyszła, a przed nami paczki za pięćdziesiąt tysięcy, sto siedemdziesiąt pięć tysięcy i dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy monet. Czy wy wiecie, ile kiedyś trzeba było czekać na paczkę za sto tysięcy? Te paczki przychodziły tylko i wyłącznie, albo raczej rozpoczynały się na okres Team of the Year. Mamy jeszcze przedpremierowo, a tu są paczki za dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Nie wiem, co powiedzieć absolutnie. Znaczy wiem, zaraz sobie to otworzymy. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jacob, a przed wami kolejny materiał na moim kanale z F C dwadzieścia cztery. Moi drodzy, zanim przejdziemy do tego absolutnego szaleństwa, dajcie mi znać oczywiście w komentarzach, co o tym myślicie. Czy wy otworzyliście te paczki, czy w ogóle już macie grę, bo to jest, to <laughs> jest dla mnie największy szok, jaki istnieje. Zanim to wszystko, to przejdziemy do składu. Chcę wam pokazać mniej więcej, co u mnie się dzieje, jak do, podchodzę do gry w tym roku. Jaki czas miałem, tak naprawdę to wszystko poświęciłem na to, żeby robić ewolucję, a raczej ewolucję głównie, czy to Garnacho, czy Mainoo. Mainoo to jest absolutna bestia. Jak widzicie, wszystkie ewolucje, które mam włączone obecnie, plus jeszcze jedna jest, o tutaj Victor Lindelof, to są wszystko zawodnicy Manchesteru United i taką też zasadę przyjąłem sobie do ewolucji właśnie w tym roku, że chciałbym robić tylko zawodników, którzy są z Manchesteru United. Jakoś trzeba pomóc temu klubowi, nie? Chociaż ostatnio z Burnley wygrali, wow. Na początku postanowiłem właśnie zrobić Mainoo, jako że jest to karta absolutnie, absolutnie fantastyczna. Ze stylem gry właśnie motorniczym ma dziewięćdziesiąt dziewięć agility i balance, no to jest coś niesamowitego i tak też właśnie się nim gra. Polecam bardzo. No jeszcze potem oczywiście Garnacho i resztę sobie też wykonam. No dobra, no ale co się oprócz tego działo? Oprócz tego oczywiście grałem, żeby zrobić parę objectivesów i tak też mi się udało je zrobić. Przy okazji dobiłem do dziesiątego poziomu i właśnie teraz czas odebrać wszystkie te paczki. Jeżeli chodzi o to, co wybieram, dziesięć razy osiemdziesiąt plus czy osiemdziesiąt cztery razy dwa, no to dla mnie to jest prosty wybór, osiemdziesiąt razy dziesięć tak naprawdę, no bo możemy sobie zrobić S B C, jeżeli coś fajnego wypadnie, a jest do S B C, a raczej w S B C co do roboty Kevin De Bruyne, być może to jest czas, żeby go właśnie zrobić. To samo się ma dziesiątego poziomu, gdzie wybieram, uwaga, osiemdziesiąt trzy razy dziesięć, osiemdziesiąt cztery razy pięć też wygląda dobrze, ale zdecydowanie wolę tę wersję. No i oczywiście dalej będzie się jeszcze działo. Nie zmienia to jednak faktu, że to mamy zakończone. Tutaj kolejne paczki, więc pozwólcie, że po prostu je wszystkie podbieram. No i to nam daje, no może nie dwadzieścia, bo tam parę brązowych też paczek było, ale dużo bardzo paczek bardzo ciekawych. Chociaż nie, czekajcie, nie ma tutaj paczek, to zacznijmy sobie od tych złotych, a następnie oczywiście będziemy patrzeć jak, a nie, czekajcie, jeszcze player pick, no tak, jak uda nam się fajnie rozbudować nasz skład. osiemdziesiąt trzy overalla biorę, a być może właśnie uda nam się też zrobić jakieś S B C. Moi drodzy, zapraszam was bardzo serdecznie. Lecimy po kolei, zaczynamy od złotych paczek, które są za pięć ka zupełnie normalne. Zaczynamy od Thurama, który swoją drogą jak karta, jako karta wygląda fantastycznie. Non-rare, który jak wrzuci się go do ewolucji i dobrze wykona, uważam, potencjał jest. Ale widzę ekrany zbugowane, tak? No to nieźle. Lenormand.
Holandia, zobaczmy, środkowy pomocnik ofensywny, raczej z tych paczek tutaj wiele się nie spodziewam. Z Ajaxu, Ajax w ogóle co za fatalna forma w tym sezonie, tak? Berghuis, osiemdziesiąt jeden overalla. Portugalia, lewa obrona. I Bayern Monachium, to będzie jakaś kobieta? Czy nie? To jest Guerreiro. No zapomniałem o nim zupełnie, że on teraz przecież gra w Bayernie. No dobrze, osiemdziesiąt dwa overalla znowu do ewolucji w przyszłości, albo, bo on ma playstyle Tiki Taka Plus, no potrafi podawać. Dobra, lecimy teraz paczka za siedem i pół tysiąca, która no równowartość siedem i pół tysiąca, oczywiście to jest z Objectivesów. Środkowy obrońca z Newcastle United, to nie jest ktoś, kto nas interesuje, to jest Botman. Dobra, Premium Gold Pack i potem zaczynamy naprawdę zabawę, bo to są specjalne dalej paczki już z Ultimate Team. Teraz trafiamy Locatelli. No dobrze, no to co? Zaczynamy sobie od paczki za trzydzieści, o ile się teraz nie mylę, trzydzieści pięć tysięcy monet. E, czy coś będzie ciekawego? Czy w ogóle jakiś walkout? Bo ja tak, tak sobie myślę, że ja jeszcze nie trafiłem ani jednego walkoutu w tej Fifie. No to przydałoby się w końcu mieć to za sobą. I mamy walkoucik osiemdziesiąt osiem over, e, overalla Renard. pięćdziesiąt trzy tempa, no to troszeczkę boli. Reszta statystyk naprawdę fenomenalna, ale to tempo jest zabójcze i o, wow, to nie jest, to, to nie jest paczka za trzydzieści pięć tysięcy. Moim zdaniem to jest troszeczkę lepsza. No i kolejny zawodnik Manchester United do ulepszenia, Galton, oczywiście tu jest zawodniczka, nie zawodnik. Parę ciekawych kart, kontrakty, no i raczej nic innego, co by nas jakoś specjalnie interesowało. Molinę sobie rzucamy na listę transferową. No dobra, pierwsza paczka, uważam, osiemdziesiąt osiem overalla, bardzo dobrze. Teraz paczki z dwoma zawodnikami, na szybko. Garcia to pierwsza, David to druga paczka. A to jest paczka trzecia, idziemy dalej. No dobra, teraz już zaczynamy te gwarantowane, które mają jakiś overall gwarantowany. osiemdziesiąt dwa plus, zobaczmy, czy będą no, te ekrany zwane, czyli osiemdziesiąt trzy, o, to będzie Rafa, ale Rafa ma chyba osiemdziesiąt dwa, z tego co pamiętam, nie, o, João Mario, to, to mi się pomyliło, wybaczcie. No tak czy inaczej osiemdziesiąt dwa, tak, więc niewiele się tutaj zmienia, niewiele nas to interesuje. Przechodzimy do siedemdziesiąt osiem razy dwa, no czy będzie jakiś powyżej osiemdziesięciu, czy trafi nam się dwóch, którzy mają właśnie siedemdziesiąt osiem i to jest Di Marco. Czy to nie będzie Di Marco? To jest Di Marco, osiemdziesiąt dwa overalla, jego chyba mam, tak jest, więc sprzedamy. Idziemy dalej i teraz jest osiemdziesiąt chyba razy dwa, osiemdziesiąt plus razy dwa, tak jest. E, oczywiście odpalamy i sprawdzamy, co tu się wydarzy. Nie, znowu, o nie, teraz Kanadyjczyk środkowa obrona, czy może Kanadyjka? Dlatego nie kojarzę. Tak jest. Gills. Giles i Sabitzer. No dobra, osiemdziesiąt jeden razy dwa i przed tymi naszymi dwoma wielkimi już paczkami, to moim zdaniem przynajmniej, środkowa obrona z Benfiki, Argentyna, Otamendi i Lucas Vazquez. Duże paczki już przed nami, ale zanim to otworzymy, moi drodzy pełnoletni widzowie. Mam nadzieję, że wasze drużyny nie zawodzą, a jeżeli zawodzą, to cóż, znam ten ból. Niemniej jednak w lidze angielskiej w tym momencie jest szansa na nowe trofeum obrońcy Manchester United, czyli Puchar Anglii. Różnie go nazywają. Carbonara Cup, Puchar Myszki Miki. Niemniej jednak każdy i tak gra i też każdy by się cieszył, gdyby go wygrał, przynajmniej troszeczkę. Więc wykorzystałem mecze i stworzyłem mały kuponik właśnie na te spotkania.
Czyli, uwaga, Liverpool kontra Leicester. I pomimo tego, że Leicester radzi sobie naprawdę dobrze w Championship, to nie uważam, że pokonają Liverpool. Oni będą chcieli coś udowodnić, więc tutaj dla mnie czysty Liverpool. Lincoln kontra West Ham. No to jest chyba oczywiste, że w przypadku takich rozbieżności, jeżeli chodzi o jakość zespołu, West Ham jest tu gwarantowanym faworytem, natomiast mam nadzieję, że tam się nic nie zmieni i faktycznie ten faworyt dowiezie. Uważam, że West Ham zwycięży to spotkanie, a na końcu Brentford, Arsenal. Arsenal jest w gazie, trzeba to powiedzieć. I uważam, że też będą chcieli myśleć o tym, że to trofeum jakieś trzeba do gabloty wrzucić. I nawet jeżeli jest to najmniejsze trofeum z tych wszystkich dostępnych w no, sezonie tak naprawdę, to warto się o niego przynajmniej trochę postarać. Potencjalna wygrana całkiem fajna i mam nadzieję, że faworyci nie zawiodą. No, na koniec jeszcze oczywiście przypominam o kodzie Jacob tylko dla osób pełnoletnich i pamiętajcie też, moi drodzy, żeby zawsze grać odpowiedzialnie. To jest najważniejsze. A teraz wracamy do paczek. osiemdziesiąt plus razy dziesięć, więc zobaczmy, co tu się wydarzy. Otwieramy, bo przed nami jeszcze naprawdę całkiem niezłe paczki. Niemcy, środkowa obrona. B V B, czy to będzie Hummels, czy może nie? Nie, Zyle, to jest Zyle całkiem dobra, całkiem dobra karta, więc sobie go oczywiście zabierzemy, jeżeli by nam się stworzyła jakaś taka niemiecka strona. Poza tym raczej bez większych tutaj zaskoczeń. No dobra, bierzemy. To jest foder, nie czarujmy się. Teraz idziemy dalej do jeszcze większej paczki. osiemdziesiąt trzy razy dziesięć. Tu musi być walkout. Nie wierzę, że w tej paczce nie będzie przynajmniej jednego walkoutu. Lecimy, moi drodzy. Jeden walkout w mojej karierze już miałem, a teraz to jest Rice? Nie, to jest ba... Czekajcie, co? To jest kobieta. osiemdziesiąt... Jakim cudem? Jak to jest możliwe, że w paczce osiemdziesiąt trzy razy dziesięć nie mam walkoutu? Wytłumaczcie mi to, proszę. Bo to jest aż niewiarygodne dla mnie. To jest dla mnie niewiarygodne. Czy można mieć większe nieszczęście w Fifie? Nie wiem, ale się domyślam. No dobra. Zabieram te karty i idziemy praktycznie od razu. Póki chociaż teraz osiemdziesiąt trzy jakiś Gills. Czy możemy S B C zrobić jakieś? No tutaj chyba jeszcze nie mam wystarczających zawodników, a w Madisonie zobaczymy, jak u niego to wygląda. osiemdziesiąt trzy są jakieś? Są osiemdziesiąt trzy. Spróbujmy. Zaczniemy sobie oczywiście od Gills, a potem będę wrzucał po kolei osiemdziesiątki trójki, które mam, bo tych osiemdziesiątek trójek jest całkiem sporo w tym roku. Niestety muszę przepalić panią z Manchester United, no ale trudno. I tak ją pewnie trafimy jeszcze z trzydzieści osiem razy. Wykonaliśmy to zadanie, fajnie. Pierwszy krok do Madisona, który wygląda jak naprawdę solidna karta jak na start. E, czy nam się De Bruyne uda zrobić? Zobaczymy. No to są jeszcze te paczki z fundacji. No dobrze, doładowane mamy FIFA Pointsy, więc czas zacząć od... Chcę otworzyć tylko te trzy paczki, które mamy tutaj. Zaczynamy od tej za pięćdziesiąt tysięcy monet albo pięćset F C Points, jak to się teraz nazywa. Zobaczmy, czy będę, moi drodzy, miał tutaj trochę więcej szczęścia niż w innych paczkach. Niemcy, nie mówcie, że to samo, co przed chwilą. No, no nie, nie to samo. Nie to samo, jest to ktoś inny. osiemdziesiąt cztery Ginter. Wow, czyli jednak Niemców może jednak będziemy robić. Nie mam zielonego pojęcia. Mamy też wypożyczenie Toure i Sokra... Toure, z Toure się akurat cieszę. Z Toure się... I Antony, proszę bardzo, wrócił. Przynajmniej tutaj w tym jest, więc pewnie go gdzieś tam ulepszymy sobie. Nico Williams. No a reszta taka, powiedzmy sobie, raczej przeciętna. Tu wrzucamy tego pana, proszę bardzo. Bierzemy. Teraz na samym początku na pewno się te ikony jeszcze przydadzą troszeczkę, jeżeli chodzi o oczywiście nawet wypożyczenia. No dobra, i teraz coś, co jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądało. Lecimy, prawda? Lecimy. dwa tysiące F C Points, paczka za sto siedemdziesiąt pięć tysięcy monet, jak gra jeszcze za cztery dni mam nie wychodzić w ogóle. Zobaczmy, środkowa obrona, no to będzie kto, Bastoni? osiemdziesiąt pięć Bastoni, to jest mój najlepszy, znowu nie ma żadnego, zaraz mnie po prostu poskręca tutaj, że ja w tej paczce nie potrafię walkoutu trafić. Ludzie trafiają tu podwójne walkouty po jakieś absurdalne chore te, a ja nawet nie jestem w stanie <laughs> trafić tutaj walkoutu. No to jest Tchouaméni, to jest fajna karta na pewno. Co jeszcze tutaj mamy? Trapp, Bastoni, Vlaho, Werner, Werner jest całkiem ok, Konate, no i Draft Token. No, Draft Token jest, fajnie, fajnie. No dobra, bierzemy ich. Nie ma tutaj większej historii w tym, powiem wam szczerze, więc nie będę tutaj kłamał, że dużo jest do zrobienia tutaj, no nie jest dużo do zrobienia. Jest tu dużo do wyrzucenia. Dobra, tych się muszę pozbyć już, więc idziemy do paczki, która też tutaj czeka i patrzy na nią dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Mamy tutaj trzydziestu złotych zawodników, osiemdziesiąt jeden plus i w tym trzech gwarantowanych osiemdziesiąt cztery lub więcej. Jeżeli, ja wiem, że brzmi jak zacięty rekord, ale jeżeli tutaj nie będę miał walkoutu, to przysięgam, mam najgorsze szczęście, jakie istnieje w Fifie. Naprawdę. Ej, to jest akurat fenomenalne trafienie, moi drodzy. F K Pajor, ona jest fenomenalna. Myślałem, oj, ale czekajcie, też mamy jeszcze Wiktor Osimhen. Proszę, ale nie, F K mi oddawaj z powrotem. Ja nie chcę być tutaj niemiły, ale to jest fenomenalne. W końcu dobra paczka. Udało się, Ewa Pajor, przecież to jest taka bestia, ją, nią się tak dobrze gra. Naprawdę, naprawdę fenomenalnie. Ile ona jest warta teraz? Ile jest F K warta? Luke Shaw jest. <laughs> Nie no, słuchajcie, F K na pewno wlatuje z Osimhenem do, do składu. Jakoś tak to zrobimy. Shaw fajnie, fajnie, że jest, bo będziemy go pewnie gdzieś tam ulepszać. Chukwueze na zmianę, jak najbardziej fajnie. Draft token sobie oczywiście zabieramy. O, znowu Touré. To jest, to jest naprawdę fajnie, bo dzięki temu możemy mieć go na dwadzieścia. To jest Champions, Champions League, Champions League. To jest FUT Champions, to jest e, Champions, przepraszam już w tym momencie. No dobra, bierzemy ich wszystkich, zaraz sobie ten skład polepszymy troszeczkę. Tutaj patrzę, co tu się może wydarzyć. Czy mogę ich wykorzystać na S B C jakieś? No tak średnio bym powiedział, bo tylko tych trzech za- zawodników mam niewymiennych. Na razie się zastanowię, odłożę to na później. Teraz muszę się zastanowić, jak to fajnie połączyć, bo oczywiście Ferrana Torresa trzeba wyrzucić stąd. Tak samo jak Hermoso, Bastoni sobie tu wejdzie. Zobaczmy, jak to możemy ułożyć, żeby faktycznie coś nam to dało. Tutaj wiem, że Di Marco chyba możemy sobie tu wrzucić, prawda? Ten siedemdziesiąt dziewięć tempa, no troszeczkę mnie to boli, ale chyba nie mamy za bardzo tutaj innego wyboru, żeby dostali chociaż minimalnie troszkę więcej zgrania. Zamiast Caicedo możemy albo Lobotkę dać i Lobotka wygląda naprawdę bardzo solidnie, albo ewentualnie wiem, że mam Zielińskiego i wiecie co? Dajmy sobie Zielińskiego, prawda? I dzięki temu mają tutaj po pełnym zgraniu. Troszkę nam brakuje pięć zgrania, chociaż może tutaj na prawym skrzydle mamy kogoś, kto Lepiej by się jest Zane, to na pewno by było troszeczkę lepsze rozwiązanie. Jest też Jonstydr. Ją można by z F-ką połączyć, nie? Można by tak zrobić. Ona może być napastnikiem? Przysięgam, że kobiety mogą grać albo na skrzydle, albo na, za każdym razem na napastniku, jak na to patrzę. No dobra, zobaczmy kogo jeszcze zamiast... No F-kę można dać, tylko F-kę nie mam z kim ją połączyć. Dobra, a mamy Zielińskiego przecież. Ewa Pajor, dobra, zostaje. Ma jedno zgrania, nie jest źle, słuchajcie. Wiem, że mogłoby być lepiej, chyba że mamy tu jeszcze jakiegoś obrońcę dobrego z... Jest Skriniar, szkoda, że już zmienił klub, bo by się nam akurat przydał. Romagnoli, no nie ma za bardzo nikogo, kogo bym chciał umieścić w składzie w tym momencie. Więc chyba przy Akanjim zostajemy. Dobra, przerzuciłem tu jeszcze Sommera i dzięki temu mamy troszeczkę więcej zgrania. Na większości, no to teraz idealnie to wygląda. Uzupełniam jeszcze ławkę jakimiś szybkimi zawodnikami dobrymi albo solidnymi i zagramy sobie meczyk. Majno musi zdobyć tutaj więcej jeszcze asyst. Okej, ławka zrobiona, idziemy do meczu. Zobaczmy przeciwnika, jak to u niego wygląda. Castells, Godfrey, Shaw. O, Shaw może grać na środkowej obronie, w sumie też fajnie. No mamy składzik w teorii lepszy, więc tutaj nie ma żadnego wytłumaczenia. Trzeba pokonać przeciwnika. E, lecimy, Zieliński, przede wszystkim Majno. Zobaczycie, mam nadzieję, że on pokaże się z dobrej strony i nie przegram tutaj. Przydałoby się zwycięstwo. Majno dostaje piłeczkę i zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, co on robi. Zobaczcie, jak on kontroluje piłkę. Zobaczcie, jak on kontroluje piłkę. Majno, uderzenie, Majno, ale no jeszcze te strzały muszę dopracować. Majno świetnie odbiera piłki, naprawdę ja tak lubię grać tym zawodnikiem. I teraz jeszcze du-, du-, daleka piłka, będzie dośrodkowanie. Majno z zewnętrzniakiem i Castells dziwnie wybija, ale z problemami. Ewa Pajor. Ale kurczę, muszę zostawić, przeciwnik potrafi kręcić, potrafi kręcić, no i to jest... Nie będzie proste spotkanie. Ja nie wiem, ja, ja jakby... E, słuchajcie, jest dwa do zera po pierwszej połowie, ale no ciężko mi powiedzieć, jak bardzo przeciwnik dobrze gra tak naprawdę, jeżeli on głównie skupia się na utrzymywaniu piłki i dryblowaniu. I musicie mi uwierzyć, że naprawdę jest gościu na naprawdę wysokim poziomie. Ajajaj, niedobrze. Nie no, go-, gość jest naprawdę bardzo wysoka liga, jeżeli chodzi o umiejętności, moim zdaniem przynajmniej. Więc tutaj nie mam do siebie pretensji, ma może słabsze karty, ale ma złote karty, które są i tak bardzo dobre w jakichś tam, w jakichś tam aspektach, więc nie ma co się tutaj jakoś specjalnie tłumaczyć. Ewa Pajor, Ewa Pajor, no i to ma wykończenie naprawdę na najwyższym poziomie. trzy jeden, czy coś tu jeszcze możemy zrobić? Będzie ciężko. Okej, Ewa Pajor dostała piłkę od Garcii. Osimhen. No dobra, trzy dwa, okej, okej, okej. Oj.
O kurczę, niewiele brakowało, szkoda. Dobra, musimy małe zmiany zrobić. Zróbmy Pajor zejdzie i Johnston coś tam wejdzie. Maino zejdzie, Tchouaméni wejdzie, Sane wejdzie za Garnacho, Lobotka wejdzie za Zielińskiego i Werner wejdzie za Osimhena. Wiem, jak to brzmi, ale no. No, Tchouaméni, Tchouaméni, Tchouaméni! Szkoda, szkoda. No nie, nie mówcie, że Brandt to wy... Au, moi drodzy, szkoda, były szanse na koniec jeszcze przyatakować, ale no nie wyszło, nie wyszło. Ale gościu był dobry, oddaję, że po prostu był dobry. No i jeszcze muszę dokładnie nauczyć się tego, jak grać w E A F C dwadzieścia cztery, ale ja nie ukrywam, słuchajcie, największą radość mam, kiedy karty ewolucji mi rosną. Muszę przyznać, że jak na razie, jak na razie uważam, że jest to zmiana bardzo na plus te ewolucje i już się nie mogę doczekać, żeby wymaksować mojego Maino, ale to każdy pewnie swoje postacie ma i swoje, swoje karty, które obserwuje. To jest najfajniejsze, prawda? Ja wam dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek, mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, jeżeli chcielibyście więcej testowania tych paczek, które się pojawiają, zapraszam. Polecam się bardzo na przyszłość i do zobaczenia kolejnym razem. Trzymajcie się, cześć.